Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Przejdźmy od razu do ciekawego waloru z zeszłego tygodnia, do L P P. L P P jest cały czas w trendzie spadkowym, dość mocnym. W tej chwili jest w wycenach z dwa tysiące dwunastego roku. To patrząc na wyniki, które pokażę za chwilę, jest dość zastanawiające. Z dziesięciu tysięcy zjechaliśmy już o ponad połowę. Czy naprawdę perspektywa spółki i wyniki tak bardzo się pogorszyły? Okazuje się, że w czystym ujęciu perspektywy spółki nie. W tej chwili najbardziej jesteśmy obciążeni Thailanderem. Thailanderem to jest ta nowa marka odzieżowa, otwarta przez L P P niedawno, ale już zamknięta. Zanim zdążyliśmy się przyzwyczaić do tej marki, okazało się, że wyniki sprzedażowe w tych kilku świeżo, świeżo mm, otwartych sklepach, wyniki sprzedażowe były na tyle małe, iż no, nie udało się tej marki utrzymać, będzie zamykana, więc pojawią się jakieś odpisy. Ale spójrzmy, jak wygląda biznes długoterminowo, ponieważ po analizie technicznej niewiele możemy stwierdzić. Widzimy przede wszystkim coś, co na pewno nas ucieszy, czyli niebieskie słupki i czarna linia. To jest, to są przychody, a czarna linia to średnia roczna przychodów. Widzimy, że przychody cały czas rosną. To dobrze, bo widać, że spółka nabiera takiej masy, jest jak kula śnieżna, która cały czas zbiera pieniądze z rynku. Natomiast widzimy wyraźnie, że zyski, czyli te pomarańczowe, ostatnimi czasami, czasy naprawdę odbiegają od tego, co byśmy sobie, czego byśmy sobie życzyli od tak wielkiej spółki. Przede wszystkim coś, co możemy zauważyć, co jest bardzo ważne, to to, że pojawiająca się, pojawiające się od dawna słabe wyniki, generalnie w branży to jest również norma, słabe wyniki z pierwszego kwartału ostatnimi czasy przeradzają się w coraz większe straty. Realny symptom, czyli mamy to, ten pierwszy kwartał jest generalnie coraz gorszy, mimo coraz wyższych przychodów. A druga sprawa, to jest oczywiście też obarczone pewnymi wyprzedażowymi elementami, ale ona, ta, ta strata no, wychodzi poza taką normę, nazwijmy to w cudzysłowie, przyzwoitości. I co jest kluczowe? Wyniki pokazane za drugi kwartał były gorsze od wyników za drugi kwartał wszystkich, które pojawiły się od wcześniej rzeczonego dwa tysiące dwunastego roku. Czyli faktycznie pod względem zyskowności spółka cofnęła się o te cztery lata.
Jeżeli będziemy mieć z-, y, wynik netto za trzeci kwartał, który dopnie się w ciągu dwóch tygodni na tym również niższy niż poprzednie trzy, to faktycznie oznacza, że poziomy poniżej czterech tysięcy na L P P zawitają przynajmniej na miesiąc, dwa miesiące. I że to, co mieliśmy na dzisiejszej czy wczorajszej sesji, czy piątkowej, to nie jest wszystko pod względem spadków właśnie na L P P. L P P w tej chwili, patrząc czysto na model biznesowy, jest nieciekawe pod względem kupna, głównie dlatego, że popadło, wpadło w pułapkę średniego rozwoju. Jest bardzo dużą firmą na rynek środkowoeuropejski. Wyraźnie wyprzedza innych liderów, którzy pełnią tą funkcję w innych regionach, jak na przykład Zara czy H and M. Natomiast na tych nowych rynkach zachodnich, czy tam, gdzie wychodziło bardzo mocno, na przykład do Dubaju, niestety te sklepy nie prezentują takiej rentowności. Zara jest dużo bardziej rozpoznawalna, H and M i wiele innych również marek panują-, królujących na zachodzie i ma problem z przebiciem się do świadomości jako taki równo, równorzędny gracz. I tu jest duży problem. Pojawiają się też informacje o wysokim kursie dolara. No, jest to w pewnym stopniu argument właściwy, niemniej jednak wysoki kurs dolara wraz z róż-, ze zmieniającymi się cenami bawełny, z takim syntetycznym indeksem bawełna dolar, był na podobnych poziomach i L P P nie miało problemów z zyskownością. Pamiętajmy, że to nie jest sam dolar, ale tutaj jest cały zbiór takiego, trzeba by, należałoby stworzyć koszyk, koszyk czynników istotnych dla kursu L P P. Tam byłaby bawełna, tam byłyby koszty pracy w krajach typu Bangladesz i, i tak dalej, koszty również innych surowców i ten indeks nie jest w tej chwili aż tak bardzo negatywny, żeby te wyniki były takie złe. Jeżeli jest potrzeba, ja mogę zrobić taką szerszą analizę już w formie nie bezpośrednio takiego spotkania właśnie L P P, również tworząc taki specjalny indeks, którym należałoby sobie mierzyć L P P, który wcześniej nam pokaże, gdzie L P P też będzie miało takie wartości dodane z samego, z samego układu cen na rynkach. Niemniej jednak w tej chwili niestety L P P cały czas jest pod presją podażową i nawet ten, ten dolne ograniczenie klina, tu przez jednego użytkowników akcentowanego jako piękny, no prawdopodobieństwo, że L P P nagle odbije się od tego klina, niestety nie jest duże. Myślę, że zobaczymy trójkę z przodu i to będzie trzy tysiące, trzy tysiące w sensie, w sensie pewnie dziewięćset ileś w najbliższym czasie. Trend jest mocny, trend trwał będzie. Drugą spółką po yy, drugiej, po kompletnie drugiej stronie zeszłego tygodnia był Orange. Orange, który ostatnimi czasy radzi sobie bardzo dobrze. Bardzo dobrze Jest to korekta bardzo podobna do tej, która miała miejsce rok temu na początku sezonu, w pierwszym i drugim kwartale i jest widoczna po samej lewej stronie na początku wykresu. Korekta ta nie ma jak dotąd umocowania w lepszych wynikach, w większej dywidendzie. Przede wszystkim przy okazji Orange jest jedna pozycja, która zaczyna powoli bardzo koleć w oczy i jest to pozycja zapłaty za wizerunek, czyli za markę Orange, z której korzysta, korzysta spółka. Jeżeli, w zależności od kwartału, jeżeli tej opłaty by nie było w raporcie, to po prostu ten wynik, no w zależności, tak jak mówię, od kwartału byłby nawet trzy razy większy zysk netto. No i tutaj przede wszystkim warto wspomnieć, że jest to metoda na pobieranie dywidendy bez dywidendy, formalnie wypłacanej w takiej czystej postaci, jak, jak tu mamy na rachunkach. Oni po prostu jako główny akcjonariusz dostają kasę za, za wizerunek. Tak więc Orange króciutko terminowo, coś w stylu zeszłotygodniowo omawianego P G E, czyli taki krótki strzał na kilka do dziesięciu, kilkunastu procent. Orange jak najbardziej jeszcze po aktualnym wybiciu tego kanału spadkowego jest do złapania do poziomu sześć czterdzieści, może nawet. Niemniej jednak pamiętajmy, że jest to spółka, w której musi się w najbliższym czasie zdarzyć coś bardzo mocno, bardzo mocno w biznesie, co przewróci tam układ, układ pomiędzy głównym akcjonariuszem France Telecom a, a samym Orange'em polskim. No, generalnie Orange to jest dość skomplikowany układ akcjonariatu, niemniej jednak, niemniej jednak ta opłata za wizerunek w tej chwili to jest dużo więcej niż kwartalnie generuje spółka pod względem netto. Pojawiło się bezpośrednio pytanie odnośnie Alioru. No to jest sytuacja omawiana bezpośrednio w zeszłym tygodniu odnośnie układu na spółce i tu niewiele się zmieniło. Zostały wyłamane te kluczowe poziomy. Pojawiło się również pytanie o P Z U. O P Z U będzie, będzie jeszcze okazja wspomnieć na samym końcu spotkania. Tak więc przejdźmy do tego, czy trzy wiedźmy sprowadzą nam wzrost. Pierwsze pytanie, które wiąże się z trzema wiedźmami, to to, czy na G P W przypływają grube ryby.
Wiadomo, że one zazwyczaj pojawiają się wtedy, kiedy jest dość tanio i kiedy mało kto wierzy we wzrosty. A właśnie od pewnego czasu mamy taki układ, że wielokrotnie już można usłyszeć, że polska giełda to już najlepiej byłoby zamknąć i ktoś musi po prostu tylko zgasić światło. Nawet dzisiaj pojawiła się taka informacja, która wkomponowuje się w te negatywne nastroje. Jedna ze spółek, Reino, rezygnuje z pojawienia się na rynku i, mo-, i powiedziała, że przemyśli ten temat w dwa tysiące siedemnastym roku po publikacji wyników za cały dwa tysiące szesnasty, czyli co najmniej za cztery miesiące, przepraszam, za sześć miesięcy pojawi się na giełdzie, no może za pięć, jeżeli wcześniej opublikuje wyniki roczne. No, niestety jest to też taki psztyczek w politykę nowej pani prezes giełdy, która mówiła, że kluczowym celem nowego zarządu jest wprowadzanie nowych instrumentów, tak jak rejty, którym właśnie było to Reino nieruchomościowe. Niestety na razie nie wejdzie, nowych debiutów nie ma. Największym debiutem, jaki się na razie szykuje, jest spółka, spółka farmaceutyczna. Ale zastanówmy się, bo nie samymi debiutami żyją grube ryby, a w zasadzie one często na nie w ogóle nie patrzą. Więc zacznijmy od długoterminowego wykresu indeksu, który ostatnio widzieliśmy dość dawno, bo pół roku temu. Cały czas obowiązuje scenariusz zarysowany bardzo, bardzo dawno. Czyli tego, iż jesteśmy po mocnych wzrostach w układzie mocnej korekty w trybie A B C. I teraz generujemy układ C, czyli tu jest C, tu jest A. W międzyczasie mieliśmy smętny ruch konsolidacyjny, który był gaszony raz Benem Bernanke, a później sytuacją na Ukrainie i O F E. I teraz mamy ten układ C. Czy tak jest naprawdę? Już wtedy, po narysowaniu tego, w trakcie tych mocnych spadków, pojawiły się dwa domy, które wynikają jeden bardziej z układów długoterminowych i technicznych, a drugi z czystego, z czystego układu korekcyjnego. Od dawna nie przegłębiliśmy w znaczący sposób tego dołka. To już w tej chwili trwa, w zasadzie niedługo będzie dziewiąty miesiąc, kiedy nie mamy przegłębienia dołka na wigu dwadzieścia. Czy pojawił się dość proroczy układ wzrostowy? Tak, to był ten z początku roku, o którym powiedziałem, iż on może wietrzyć jakiś mocniejszy, mocniejszy ruch na wigu dwadzieścia, nawet w okolicy dwa tysiące sto dwudziestu punktów. Co się teraz pojawiło? Lekki ruch spadkowy i lekki ruch do góry. Analogia również jest. Po mocnym ruchu spadkowym z dwa tysiące jedenastego roku mieliśmy podobny, ładny ruch do góry, taki też bardzo, bardzo yy, przyszłościowy. Zjazd w dół, Takie kotłowanie, znów pojawienie się w okolicach poprzednich dołków, tak jak to mieliśmy w, w dniu po, Brexit, po referendum brexitowym i ładny, mocny ruch do góry, ale skasuję to, co teraz narysowałem. Ten ruch musi być mocny. To jest wykres tygodniowy, więc w ciągu tego tygodnia musi pojawić się jakiś tydzień z dwu do pięcioprocentowymi wzrostami. I to musi być ten tydzień bądź przyszły tydzień. Czyli niejako jest to parafraza tego, co powiedziałem trochę wcześniej odnośnie tego, że należy nam się jakiś mocniejszy ruch wzrostowy, aby to parę sesji wzrostowych, aby to wszystko się zrealizowało. Tak więc pamiętajmy o tym, jeżeli takie coś nie pojawi się do drugiego tygodnia października, należy, to będzie no, oczywiste, iż będziemy czekali na kolejne, na kolejny test poziomów w okolicach właśnie tych, yy, tych notowań tysiąca, yy, tysiąca sześciuset sześćdziesięciu, tysiąca sześciuset osiemdziesięciu punktów. Yy, no i będzie to wtedy no, dość bolesne, szczególnie dla dużych inwestorów. Ucierpią też małe spółki.